Popatrzcie, kochani, do tego takie formacje skalne. Mega. No po co ty tam leziesz do tej dziury, kobieto? O, ale ślisko.
Bo mogę.
Oj.
Bo ja bym tutaj wszedł, to tu jest mój dom.
No gdzie ty tam leziesz?
No idę do domu.
Jakiego domu? Matko jedyna. Ja tu nie przejdę, bo jestem za gruby.
Bo ja przeszłam.
Ach. No ja nie wierzę, no z tą kobietą. Ach.
Zapraszam do moich salonów. Mam nawet okno dachowe. <laughs>
Kobieto, ja się tu zabiję, zanim dojdę do tego twojego domu. Gdzie masz telewizor?
Tam mam na gwiazdy.
A.
A tam jest toj-toj. Chciałam zobaczyć, co jest za skałą, ale nie wiem, czy dam radę się tam wdrapać.
Witamy, kochani, witamy. Ancia z nami, troszkę przeziębiona, chorutka.
No, nie będę mówić.
Także jesteśmy w Czechach. Wybieramy się do skalnego miasta Ostas. Parking rzekomo w sezonie kosztuje 50 koron. Teraz jest za darmo, nikt tam pieniędzy nie zbiera.
Nie było nikogo.
No i ogólnie wejście do tego bajecznego miejsca jest za darmo. Także lecimy, zobaczymy. Kochani, taka nieciekawa rzecz jest taka, że no prawdopodobnie będzie trochę lodu na szlaku. No i zgadnijcie, czego nie mamy ze sobą, bo gdzieś komuś się pożyczyło. No i raczków nie ma. Także będziemy jakoś powolutku dawać radę bez.
Czy damy radę? Zobaczymy. Oglądajcie, bądźcie z nami. Zobaczycie, czy warto się tu wybrać. Ale jak znam Góry Stołowe w Czechach, to na pewno warto. Także lecimy do góry.
Ale się słyszy. Rońca i spodziwia. Na pewno można z pieskiem spacerować, ale nie zostawiamy śmieci, nie palimy ognisk, nie rozbijamy namiotów. Rezerwat przyrody. Pamiętaj, dziecko. Takiego ptaka przypomniało z daleka. To fajne.
No.
Czekaj, gdzie my idziemy teraz? A tam.
Gdzieś tam na ten punkt widokowy na lewo się wdrapiemy. Tam gdzie są ludzie. Uwaga, lodowisko. Także kochani, dalej. Oj, niebieskim podążamy. Momencik, bo jadę do tyłu. Gdzie? Trzymaj mnie. Gdzie są moje raczki?
Dobra, zakładam.
Ja się pytam.
Jagna!
Agnieszko, jeżeli to oglądasz...
To nie Agnieszka, to Jagna!
Nie, dzwoniłem do Jagody, mówiła, że nie ma.
Ale to ona pożyczała!
No ale mówię, że są u Agnieszki. Pięknie to wygląda. Chodź, Żanka, chodź.
Eda!
Kochani, powiem wam, za takie coś to powinni łapać i urywać genitalia. Nie no, może przesadziłem.
Czuję się jak w Ameryce.
Ty, ale tu by się schował przed jakimś deszczem czy czymś.
Pani sorry, że będę dzisiaj machał kamerą, ale tu jest na co popatrzeć. Trzeba będzie troszkę pomachać.
Powiem tak, niby krótki szlak, ale jest na co popatrzeć.
No. O, Andzia wylazła z dziury. Tak, tu jest dalej niebieski. Tylko właśnie nie wiem, czy mamy tu przez tą szparę przejść? Chyba tak.
A nie dookoła?
Łap. Nie wiem, no ja idę tędy, bo tu ładnie. Spadnie mi to na głowę? Chyba nie.
Hej.
Chodź, tu jest elegancko.
Chciałam ciebie nagrać. Tak, tylko że Anka w tym śpiworze kroka nie może zrobić.
<laughs> Uważaj, żeby ci na głowę nie spadło. Bo zostanie naleśnik.
Ja go przytrzymam. To ja już nie wiem. Sprawdzić, gdzie to prowadzi.
Bo to jest szlak.
Ale my idziemy w drugą stronę.
Nie, gdzie do góry? Chociaż może być, że szedł, tylko to się zawaliło.
No.
Gorzej jak będzie jakieś miejsce, przez które się w ogóle nie przeciśniemy. Kochani, tutaj... <laughs> Nie wiem, <laughs> jakoś tam... <laughs>
Ale naprawdę to jest szlak?
Tak, żona. Nie wiem, jak ty w tym śpiworze to się wgramolisz.
Śpiwór na dupę.
Poczekaj, poczekaj. Mogłem w ogóle sobie wziąć montowanie na głowę kamerę.
Dawaj.
Dobra, trzymaj.
Najpierw Rafał podam kamerę, później ja. Poglądamy jego zad. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, ale dobra. Naprawdę tu jest szlak.
Kochani, nie polecam się tu ubierać odświętnie, od razu mówię.
I nie zakładać śpiworów, tak jak to zrobiła Anka.
Ty jak tam utkniesz, to wiesz, że nie mamy roamingu i będziesz musiała tutaj zostać. A wiesz, jak ten śpiwór będzie wyglądał po tej wycieczce? No masz rękę, woda, wujejku, panie.
Trzeba było tam do góry.
Dobra, kochani.
Trzeba było posłuchać córki kupić szlak.
Gdzie do góry?
Tu masz też jakiś szlak, ale się kończy.
Oj.
Idę zobaczyć, co tam jest.
Tak, jakaś galeria, dobra, to najpierw idziemy do tej galerii zobaczyć.
Ej, tu najpierw chodź zobaczymy.
Tutaj, zobaczcie.
O, to są co?
Bo tam widoczki, tu wszędzie są widoczki.
Żeby ta kiszka nie była...
Żona mnie wykończy. Mówi, ty, a tam na górę też można iść. No idziemy, zobaczcie, kochani. No nie wiem, no może ktoś nie lubi gór stołowych, ale chyba nie ma takich osób na świecie.
Nie, to się kończy.
Bo to jest normalnie sztosik.
Tu się kończy, dalej nie ma. Dalej jest przepaść. Wyciąg i może pokazać piękną przepaść, ale piździ, tu piździ. Powoli. Ale piękne.
Ojej. O, dziura. Powiem wam, że to jest coś w rodzaju jak te nasze błędne skałki, tylko tak
Wierzę, ja nie idę dalej. Ja nie idę dalej.
level hard.
Ja nie idę dalej.
Co?
My musimy tu zejść tam.
Bo zwariowałeś.
No nie.
Jak my tam przez tą dziurę przejdziemy?
No właśnie, nie wiem, idź pierwszy.
A do góry to nie można iść?
Nie! Szlak jest w dół. Mi serce łomocze.
Ty. Ale nie wiadomo, czy jakiś poczytalny ktoś w ogóle ten szlak tutaj ogarniał.
Sakra.
Bo tu tak trochę strach iść.
Na górę mógłbyś sobie w ewentualności podejść i zrobić jakieś zdjęcie czy coś. A to mnie przeraża.
Patrz, te skały się tu...
Chyba mam klaustrofobię. <laughs> Nie no.
Ty, powiem ci, że idzie tam przejść.
No bo tak jest szlak!
Masakra. Dobra, kochani, to ja pierwszy włażę do tej góry. Najpierw popatrzę, czy mi coś na głowę nie spadnie, ale to <laughs> ciężko określić.
No właśnie. Masakra.
Ale nikt znowu nie powiedział.
No Moja asystentka miała rację.
Nikt nie powiedział, że
To labirynty.
człowiek będzie żył nie wiadomo jak długo. Trzeba trochę zaryzykować. Pokazać widzom, jakie fajne miejsca są. Dobra, chodź, jest okej.
Ale wiesz co, jak tak patrzyłeś z góry?
Ta wielka skała raczej nie ma opcji, żeby na nas wpaść. No, po drugie, ja bym ją przytrzymał.
No, teraz wiesz.
<laughs> Ale kozacko.
Ale mi się aż serce zaczęło bić mocniej, jak to zobaczyłam tą dziurę tej dziury.
Dobra. Pięknie było. Troszkę tak adrenalinka. Oj.
Tak, można sobie łamać. Ej!
Co? Ty no chodź, bo jak ja widzę, jak to nad tobą wisi, to aż mi się normalnie... O, patrz tam u góry.
Ej, zrób mi zdjęcie! Proszę, proszę, proszę.
Z kobietami. No dobra, ale tutaj można było obejść dookoła, przecież ja się, wiesz, z moimi gabarytami bym tam nie przycisnął. No ale ty nie masz plecaka.
No właśnie plecak ci. Ty, ale myśmy tą skałę przemijali przecież.
No dobra, ale teraz idziemy tutaj w prawo.
Ja już nie wiem.
No kochani, powiem wam, że ekstra zabawa tutaj. Szukać, no szukać tego szlaku.
Taki totalny labirynt.
Podążamy chyba do tego punktu widokowego, tam jakiś ktoś jest u góry.
W końcu.
Dobra. Jak Andzia się podoba?
No to jeden moment mnie przeraził tylko.
Zgubisz telefon albo coś.
Rękawiczki.
Czy możemy to naszym kochanym widzom polecić? Jak na razie jest mega.
Powiem tak. Nie jest to jakieś wyzwaniowe. Jest krótkie.
Słuchaj, no my dopiero żeśmy zaczęli, także nie wiadomo.
Nie, bo to też szlak prowadzi tylko tutaj. Jest krótkie. Ale są część
No nie, bo przecież to ten szlak miał mieć
1,7 kilometra.
ale godzinę z groszami.
A w życiu.
Ale kochani, powiem wam, że dla tego widoczku to już tu warto przyjechać. No pięknie, pięknie tu jest.
Aha, to zejdziemy tam. Nie będziemy tędy schodzić.
Idziemy dalej.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Tam.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pulls dust
Tam jest chłopiec. Tak, wiem, mam.
No.
from the sky, just two hearts running
<laughs> Teraz nas widzisz.
No.
wild. Never sleep, never stop.
Na platformę, omijając. Te labirynty, co myśmy sobie szli.
No dobra, ale my będziemy się trzymać szlaku niebieskiego, tak żeby nie ominąć jakiegoś ciekawego tutaj miejsca, nie? A to po drugie fajna zabawa.
Muszę ściągnąć.
Szukać ciągle oznaczenia.
No, parę takich momentów było fajnych.
O. Dobra, kochani, dochodzimy do takiej kładki i idziemy w las. Fajnie, bo nie ma lodu, jest trochę taka ciapa,
Ale jak widzę na te ścieżki, to widzę, że ludzie sobie bardzo skracają drogę.
ale no jesteśmy dalej na niebieskim.
Tak.
Jeszcze, kochani, jak będzie troszkę czasu, to zrobimy dla was kiedyś Teplickie. Tam też jest ładnie, pięknie.
Ale tu wrócimy na te czerwone szlaki bardziej.
Ale to może na wiosnę. Tam jakby ktoś chciał, na kanale jest taki starszy film z tych skał czeskich, z tego miasteczka Andrapasz. Tam to jest normalnie już level 18, jest tak pięknie. Oczywiście polecam tam wiosną przyjechać, bo to wszystko było zielone. To jeziorko tam, no to coś pięknego tam jest, nie? Ale tutaj też jest fajnie. I co najważniejsze, za darmo.
Ale widzisz, zimą tam nie polecają, bo tam może być oblodzone.
No to słuchaj.
Kielkę to podnieść.
Dobra, tu lecimy w lewo.
O, okna już mam.
Kochani, Ania coś kombinuje. A jak Ania coś kombinuje, to tylko słychać jakieś dziwne jęki. O jest, panie, ale masz chatę. <laughs>
A to by sobie odpoczął.
Czekaj, focisza zrobimy. 5 złotych.
No, jesteśmy, nie wiem, jakiś szlakowska ścikana. Przez C, jak Cecylia. Pozdrowienia dla wszystkich Cecylii. Co tutaj? Co tutaj dają? A, tu widoczki dają. Na, na. O, Andzia już się rozkoszuje. Popatrzymy. Tam w oddali też skały.
We began to feel the fire.
O, tam jest też fajnie na dole. Zobaczcie, kochani, też tam pewnie można pooglądać piękne formacje skalne. No i tutaj mamy piękny widok Andzie. Pokaż się.
I hipcio. Tam jest hipcio.
I hipcio, ale
Dobra, ja mam inny ten.
kto wypatrzy hipcia, daje lajka i komentarz. Wypatrzyłem hipcia, bo ja go nie mogę wypatrzyć.
No jak? Na prosto jest hipcio.
Dobra. I chciałbym zaznaczyć, że moja żona jest przeziębiona i żadnych napoi z procentami nie spożywała, nie? Chyba że to leki tak działają.
Daj herbaty. Ja mam. Miętowe.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Mam zadanie przyrodne wycieczki.
We're gonna do it all again.
Herbatę krakowska. Biegnę zobaczyć, nie wiem, jak na górę.
We chase the night, wanna dance to the light.
Można zobaczyć piękne tereny.
Dobra, kochani, bez większych problemów dotarliśmy tutaj na szczyt ten Ostas Vrechol, 701 metra. Zaraz pomyślimy, co dalej, bo tutaj jeszcze mnie takie coś może interesować jak Ostras Osada.
Ale my tam będziemy wracać.
1,5 kilometra niebieskim, nie wiem.
Pójdziemy tam jeszcze kawałek.
Bo to tak za szybko minęła.
No pójdziemy.
Myślałem, że będzie Będzie tak bardziej hardkorowo.
Frydlańska skala, 701 metrów.
No, chodź zobaczymy widoczki.
Idą. Tylko moja tam trochę.
I kochani, w żadną psią kupę nie wszedłem, żeby nie było, po prostu zobaczcie, tak
Masakra troszkę.
to tutaj jestem z miasta. To widać. Oj. Zaraz będzie widać, jak ja tutaj fikoła zrobię. Dopiero by było widać. <laughs> Kochani, no ja tam coś marudziłem na początku, że no raczki by się przydały, co nie? A mi się <laughs> wydaje, że bardziej to by się to jakieś gumowce przydały. <laughs> Będę nagrywał, bo <laughs> może być ciekawe ujęcie.
Bardzo śmieszne!
Nie no, ej no co ty robisz, kobieto? Będziesz siedzieć w bagażniku, jak się tu wyglebasz. Ale taka fajna glina, nie? Od razu czuję, że moje buty się robią normalnie, ty, <laughs> ciężkie, ale jakie wysokie będą. Ojejku, jejku. Także, no zobaczcie sami. Polecamy wziąć jednak gumowce.
Na początek raki, później gumowce, czyli plecak cały wypełniony.
No nawet nie wiem, czy iść w lewo, czy w prawo. Gdzie gorzej.
Boczkiem, boczkiem już tu koło choinek.
Ej, mam tyle błota na butach, że nie czuję tego. O! To by było. Blisko było. To idziesz tamtędy?
Tak, przy tych palikach będę szła.
Aj, to ja idę na żywioł. Ja tam się błota nie boję. To tylko błoto, tak krzywdy mi nie zrobi. Mam nadzieję. Także kochani, buty wyglądają tak.
Daj spokój.
<laughs> To jest, ale fajnie się nogi rozjeżdża.
W tym sobie <laughs> fajnie wyczyści.
<laughs> Słyszysz? Fajnie się tu nogi rozjeżdżają na boki.
Żebyś szpagata zaraz nie zrobił.
Nie no, taki wygimnastykowany to ja nie jest. Piękne te choineczki. Tak jest cudownie, nawet jak te buty ciężkie, to i tak jest cudownie.
Moje już są czyściutkie. Prawie.
Grzybek. Troszkę żeśmy zeszli ze szlaku. Tu jakaś droga prowadzi. Idziemy jeszcze się trochę poszwendać, popatrzeć, bo nam za szybko poszło coś. Może tutaj jakiegoś selfiaczka zrobimy.
No możemy. Pójdź razem, bo nie jest
Żonka to jest taki sprzęt kupiony za, czy nawet,
nie kupiony.
no, wzięty z firmy za słagi. Wiadomo co.
Wezmę sobie jeszcze jeden.
Patrzcie, konie, jak popodpierane. Piękne te skały są i tyle, piękne jak motyle. No nie, to tak ładnie śpiewam, nie? O, zawiało chłodem. Andzia coś kombinuje. Dobra, kochani, my już oblecieli żeśmy te skałki.
To było jednak takie zapętlenie, jak żeśmy myśleli.
Tak, no powiem wam, że taka dobra godzinka. Parę fajnych zdjęć, trochę można się tam pośmiać. Ale tak szczerze to jak ktoś ma jechać, nie wiem, 100 km tylko tutaj, to nie warto, lepiej jechać.
Jak ktoś będzie miał jechać 100 km, to co zrobi to? Andrapasz i Teplickie. Jeden dzień i ma wszystkie trzy zaliczone.
Tak. Także, no kochani, lepiej zrobić jeszcze Teplickie, pozwiedzać. No chyba że ktoś ma blisko, to sobie może wyskoczyć.
Kochani, tutaj się z wami żegnamy. Fajnie było. Poprosimy o suba, lajka, komentarz. O polecenie naszego kanału innym.
Tak, działamy wszyscy dla wspólnego dobra. Im bardziej będzie się rozwijał, będziecie mieli lepsze filmy, bo będzie nas stać na podróże, bo na razie to tylko...
Powiem tak, nawet zaziębionym można na taki spacerek pójść.
Tak, Ania się dla was poświęciła dzisiaj. Także kochani, no sami wiecie, jakie czasy mamy, wszystko drogie. No niestety ta platforma nam nie płaci, bo za mało subskrybentów i za mały kanał. Także działamy, działamy.
Wierzymy w siłę was, waszych, naszych.
Moje marzenie to jest do Dobra, marzeń się nie mówi.
Wierzymy w waszą siłę, nasi widzowie, że pomożecie nam ogarnąć, żeby rozwinął się kanał bardziej.
Ale wierzę, że się spełni. Tak, kochani, pozdrawiamy was z tego pięknego czeskiego miasteczka. I do następnego.
Do następnego!